Cześć, dzisiaj opowiem Wam o książce, która łączy w sobie cechy Indiana Jonesa, ma w sobie także coś książek Dana Browna i nie jest żadną z tych pozycji. Zapraszam. A tą książką jest książka Matilde Asensi, Ostatni Katon, wydanej przez wydawnictwo Sonia Draga. Taki dość grubaśna, fajna pozycja na lato, czyta się bardzo dobrze. I już tak na początku mówię takie rzeczy. Dobra. Matilde Asensi jest pisarką, która specjalizuje się w powieściach historycznych, ale ona łączy fikcję z faktami i wychodzi z tego całkiem przyjemna pozycja. Ostatni Katon jest to książka, która została wydana na całym świecie w czternastu krajach, sprzedana w ponad trzech milionach egzemplarzy, więc cieszyła się dość sporą popularnością. Mnie się ta książka podobała. Podobała mi się z kilku względów, a zaczniemy może od bohaterów. Głównymi bohaterami, a jest ich trójka, jest siostra Ottavia, paleograf, czyli zajmuje się rozwojem badania pisma w procesie historycznym, kapitan Głaz, jak nazywa go Ottavia, czyli kapitan Gwardii Szwajcarskiej i archeolog profesor Farage Boswell. Nie ma co ukrywać, że tutaj wiodącą postacią jest Ottavia, czyli zakonnica. Ona pracuje w tajnych archiwach Watykanu i zajmuje się badaniem tajnych pism, które powstawały w dawnych wiekach i odszyfrowywaniu ich znaczenia. Jest ona bardzo dumna ze swojej pracy i jest ona jedną z najwybitniejszych specjalistek, jeśli chodzi o tę dziedzinę nauki na świecie. W pewnym momencie zostaje poproszona przez kardynała na spotkanie i tam spotyka właśnie kapitana Głaza. I jej zadaniem jest rozszyfrowanie skaryfikacji na ciele zamordowanego Etiopczyka, ponieważ władze kościelne podejrzewają, że te skaryfikacje mają coś wspólnego z kradzieżami relikwii z kościołów na całym świecie. No i w tym momencie zaczyna się cała akcja, ponieważ Ottavia wraz z kapitanem i archeologiem Farage'em wpadają na trop odłamu religii kościoła, takiego, który się nie poddał władzy żadnego istniejącego kościoła. On działa przez wieki, ale w ukryciu i żeby dotrzeć do celu, muszą pokonać pewne trudności. A z pomocą przychodzi im Dante Alighieri i Boska Komedia. Kto czytał Boską Komedię albo cokolwiek pamięta z niej, to wie, że przez tarasy czyśćca prowadzą nas do Paradiso, czyli oazy mlekiem i miodem płynącej. I ta trójka naszych bohaterów zaczyna fascynującą podróż, ponieważ zaczynają oni odkrywać tajemnice właśnie tej boskiej komedii Dantego. Oczywiście poza samym Rzymem i Watykanem są oni także na Sycylii, są w Rawennie, podróżują do Jerozolimy, Aten, Konstantynopola, a także do samej Etiopii ich tam zaprowadza i są w międzyczasie także w Egipcie. Podróż fascynująca. Oni w trakcie tej podróży muszą poddać się wielu próbom, muszą Zdać się na siebie, na swoją inteligencję, na swoją wiedzę, na szczęścia trochę i przypadku muszą się zdać. Więc jest to fantastyczna podróż. Są tutaj urywki, gdzie można się zaśmiać, są urywki, gdzie trzymają trochę w napięciu, choć nie cały czas. Ten tytułowy ostatni katon jest to właśnie przywódca tego kościoła, tej organizacji, która tak dobrze się ukrywa i oni chcą tam dotrzeć właśnie na zlecenie Watykanu, żeby ich odkryć i przekonać właśnie do powrotu na łono kościoła katolickiego. W międzyczasie oni spotykają się z głowami różnych kościołów, ponieważ te relikwie giną z kościołów różnych wyznań. Oczywiście mamy tutaj jakieś wątki osobiste dotyczące poszczególnych bohaterów, ale jest ich na tyle mało, że to nie są jakieś nużące i wielce zajmujące. One tylko dopełniają fabuły tej książki. Dodam jeszcze, że akcja tej książki dzieje się za pontyfikatu Jana Pawła drugiego i są tutaj pokazane kulisy tego, jak wygląda Watykan od tej wewnętrznej strony, to, to co się nie przedostaje do mediów. Nie wiem, ile to jest prawdy, ile tutaj jest wymysłów autorki, ale dodaje to jakiejś pikanterii tej, tej książce. Poza tym, jak już mówiłem, Oktawia jest z Sycylii, więc tutaj też mamy ten wątek sycylijski trochę pokazany. Mamy też wyjaśnione, skąd się wzięły właśnie te stroje Gwardii Szwajcarskiej w Watykanie i jak wygląda życie siostry, która nie jest obligowana do noszenia habitu. E, oczywiście jest tutaj, pojawia się jakiś wątek miłosny, jakieś rozterki, e, ale to w tego typu książkach zawsze się pojawia. Czyta się bardzo dobrze, czyta się bardzo szybko, jest bardzo dobrze przetłumaczone. Z języka hiszpańskiego przełożyła Bożena Sęk. Nie mogę się tutaj do niczego doczepić, do języka, do narracji. Naprawdę przyjemna lektura. Najbardziej mi się podobały właśnie opisy budynków, jak to wygląda, jak oni pokonują poszczególne zadania. Jakieś są czasami detale architektoniczne, co mnie bardzo interesuje, ale nie ma tego aż tyle, żeby mogło to znużyć. Przynajmniej tak jest w moim odczuciu. Polecam Wam książkę Matilde Asensi Ostatni Katon. Dobrze się czyta. Fajna historia i w wakacje będę czytać drugą część, bo naprawdę jestem bardzo ciekawy. Ta książka została mi polecona przez moich hiszpańskich znajomych, którzy ją czytali w ubiegłym roku na wakacjach. Bardzo im się podobała, więc pomyślałem, że w tym roku na wakacje będę czytać drugą część na wyścigi ze znajomymi, którzy też będą czytać właśnie drugą część w te wakacje. Zobaczymy, komu pójdzie szybciej. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!